L'amour qui chante doucement dans mon cœur. L'amour qui danse lentement dans mon cœur. Sans logique à la raison, l'amour et moi, nous sommes un.
Opa! Kurde, aż się, chyba się upiłam.
Co prawda poznaliśmy się przez twoją miłość do innego faceta. Justina Timberlake'a. Dzięki, Justin. Ale jak widać, to ja wygrałem. Wygrałem ciebie, swoją miłość, swoje szczęście i sens życia.
Mój drogi mężu, ukochany, chociaż poznaliśmy się 9 lat temu, pamiętam wszystko bardzo dokładnie. Jak zabrałeś mnie pierwszy raz na Mazury, wydając wszystkie swoje oszczędności. Pamiętam, jak codziennie odwoziłeś mnie do domu lub jak śpiewaliśmy i słuchaliśmy Myslovitz w twoim starym Mitsubishi. Dzięki tobie poznałam, co to jest prawdziwa, szczera miłość. Przeżyłam z tobą najpiękniejsze dni swojego życia.
No wow, tylko będę miał piękną żonę, naprawdę. Niesamowite. Dziękuję ci, kochanie, za to, co razem przeżyliśmy do tej pory. Za to, jak bardzo mnie kochasz, wspierasz i zawsze jesteś obok mnie.
Jesteś moim przyjacielem, kochankiem i prawdziwym wsparciem. Jesteś najtroskliwszą osobą, jaką znam, za co cię bardzo kocham. Chcę zdobywać z tobą świat. Nie wyobrażam sobie innego życia.
To mnie umacnia w przekonaniu, że razem możemy wszystko. Bardzo cię kocham i już zawsze będę. Moja piękna, wspaniała żono.
Make you wanna move. Everyone's watching. Might as well move. Make you wanna move. Everyone's watching. Show 'em how to move. Make you wanna move. Everyone's watching. Might as well move. Make you wanna move. Everyone's watching. Make you wanna move. Everyone's watching. Might as well move. Make you wanna move. Everyone's watching. Show 'em how to move. Make you Wanna move, everyone's watching. Might as well move, make you wanna move. Everyone's watching. Make you wanna move. Everyone's watching. Might as well move, make you wanna move. Everyone's watching. Show 'em how to move, make you wanna move. Everyone's watching. Might as well move, make you wanna move. Everyone's watching. Make 'em wanna move.